Nic nie umiem.
Witajcie ponownie. Johnny the Great wita, czyli ogórku przy fajnym piwku czeskim bodajże.
Tak, czeski Pilsner.
Właśnie.
Prosto z beczki. Tutaj polecam sklep Piwo i Wszystko Jasne.
Wyśmienity smak.
Najlepszy sklep w Warszawie.
Super.
Teraz Magda coś.
Wspaniałe piwo, najlepsze.
Uśmiech.
Ale no, mów coś, nie tylko się uśmiechaj.
Co mam mówić?
Standardowe mów coś.
No to słuchaj, zrób reklamę dla Johnny the Great i czyli ogórka. Jakie pierwsze wrażenia masz?
Smaku.
Wspaniałe, najlepsze.
No i...
Bardzo mi się tutaj podoba, najbardziej mi się podoba Johnny.
O, no i to o to chodzi. Bo o samochodzie nic nie ma. <laughs>
<laughs> Samochód też nie najgorszy. <laughs>
Dobra.
Nie, samochód już może jechać, już prysznic wziął.
Fajnie jest, fajnie Johnny.
Mokro w środku.
Fajnie. Łukasz!
Nie, nie jest mokro.
Trochę kapnęło.
Kapnęło.
Kolejny filmik dla Chili Ogórka i
<laughs>
Siemano! I witamy was.
dzięki panie kierowniku za umycie auta. Sorry, że nie wyszliśmy.
Sprawy, zobaczcie, ładne wycieraczki, zobaczcie.
No, teraz się błyszczy, można jechać.
No to słuchaj.
Johnny, ty będziesz następnym razem ten podwozie był.
<laughs> Tutaj mamy właśnie prowiant, kanapki, które trzeba dzisiaj zjeść, bo jutro to będą, no, dla much dobre. Dobra. Ulica Albatrosów, to pewnie znacie. Polecamy myjnię, z której wracamy. No i żegnamy, kończymy drugi filmik.
Wracamy za 5 minut.
Tak.